Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać magnetofon firmy Telefunken, model TC650M. I taka ciekawostka, magnetofon ten jest wyposażony w autorski system redukcji szumów HiCom, zaprojektowany i wykonany przez firmę Telefunken. Zapraszam do oglądania. Zapoznamy się teraz z frontem magnetofonu. I od lewej strony gniazdko słuchawkowe, wyłącznik zasilania, duże, czytelne wskaźniki wysterowania, a między nimi znajdują się diody, które informują nas o rodzaju taśmy, jaka w tej chwili jest w magnetofonie, oraz o aktywnym układzie redukcji szumów HiCom. Tutaj ta dioda najniżej. Poniżej znajduje się klawisz włączający filtr MPX, wybór rodzaju układu redukcji szumów, albo Dolby w położeniu dolnym, albo HiCom w położeniu górnym, wybór rodzaju taśmy, układy limitera. Tutaj mamy oczywiście klawisze do obsługi napędu, kieszeń kasety, no i wyrzutnik kasety, pamięć licznika, licznik z klawiszem kasowania, regulator poziomu zapisu, gniazdko mikrofonowe i tutaj przełącznik, ja jeszcze nie znam jego przeznaczenia, ale myślę, że jest to przełącznik wyboru poziomu sygnału, tu jaki jest podawany na to gniazdo, czyli możemy tutaj podłączyć albo mikrofon, albo źródło dźwięku o poziomie liniowym i za chwilę obejrzymy sobie ściankę tylną magnetofonu. Tak magnetofon prezentuje się z tyłu i mamy gniazda wejściowe w dwóch standardach, standard RCA oraz standard DIN. Tu znajduje się nalepka z dokładnym opisem gniazd oraz przewód sieciowy. Za chwilę zdemontuję górną obudowę i zajrzymy sobie do wnętrza magnetofonu. Zanim rzucimy okiem do wnętrza magnetofonu, chciałem Wam pokazać jego tor przesuwu taśmy. Magnetofon jest dwugłowicowy, głowica kasująca, głowica uniwersalna, no a tutaj standardowy duet rolka plus wałek. Za chwilę zdejmiemy górną obudowę i zobaczymy, co się kryje wewnątrz. Po zdjęciu obudowy ukazuje nam się taki widok. W centrum znajduje się mechanizm. Jest to mechanizm dwusilnikowy, składający się z silnika kapstan oraz silnika przewijania i dowijania. Tutaj jest elektromagnes, podejrzewam, że od funkcji autostop, czyli zwalnia mechanizm do pozycji stop. Moduł sterujący silnikami, na razie to są tylko takie moje domysły. Tutaj przewody od głowic, czyli stopnie wstępne magnetofonu. Główna płyta sygnałowa. Tutaj są moduły z układami układu redukcji szumów HiCom.
Część zasilająca, no i oczywiście transformator sieciowy. Tutaj duże, wielkie wskaźniki wysterowania. Była już ingerencja w magnetofon. Tutaj został wymieniony kondensator. Jest tutaj zamontowany kondensator firmy Jackson, no kondensator typu kondensator. Obok z kolei jest kondensator firmy Frako. Oba te kondensatory oczywiście zostaną wymienione na nowe. No ja sprawdzę tutaj też inne kondensatory. A teraz sobie sprawdzimy, czy mechanizm magnetofonu w jakikolwiek sposób żyje i czy realizuje funkcję. Włączę teraz magnetofon. Jak widzimy, odsunę lampkę. Wskaźniki bardzo ładnie podświetlane. I zobaczymy, czy mechanizm magnetofonu wykonuje funkcję. Najpierw przewijanie. Przewijanie w przód, jak widzimy, talerzyk się kręci, szpulka. Przewijanie w tył. Odtwarzanie. No, nawet mechanizm funkcję wykonuje. Zobaczymy, czy działa autostop. Autostop działa. Ja oczyszczę choć trochę zgrubnie tor przesuwu taśmy, włożę kasetę i zobaczymy, czy mechanizm jako tako sprawuje się pod obciążeniem. Włożyłem kasetę, taką próbną, testową i sprawdzimy sobie najpierw funkcję przewijania. Przewijanie do przodu działa. Stop. Przewijanie do tyłu działa. Sprawdzimy teraz odtwarzanie. O, jak widzieliście, ja cofnę trochę taśmę. Nie ma dowijania. Zwróćcie uwagę tutaj na prawy talerzyk pod obciążeniem. Jeszcze raz. Play. Prawy talerzyk w ogóle się nie kręci. Ta szpulka, jeszcze raz. Jak widzicie, nie ma dowijania. Układ autostopu działa prawidłowo. Cofnę taśmę trochę. Natomiast sam tor przesuwu taśmy działa. Zwróćcie uwagę, rolka się obraca oraz obraca się lewy talerzyk. Włączam odtwarzanie i wywija się tutaj taśma. Także na pewno jest problem z układem dowijania w tym mechanizmie. No nic, po prostu czeka mnie demontaż mechanizmu, jego rozbiórka i wtedy dopiero będę mógł zweryfikować jego stan. I na pewno będą do wymiany elementy gumowe. Są w tym mechanizmie dwa paski. Pasek główny, który przenosi napęd silnika Capstan na koło zamachowe, czyli na wałek, oraz drugi paseczek, który przenosi napęd z prawej szpulki na licznik. W czasie prób zauważyłem, że bardzo gwałtownie otwiera się kieszeń kasety. Zobaczcie zresztą, o, widać, zamknę ją teraz. Jeszcze raz.
A spowodowane jest to awarią tłumika. Jest tutaj koło zamachowe, na którym była nawinięta taka linka, która po prostu sparciała i zaczepiona ona była tam na dole. Wskaźnik mi gdzieś uciekł. W każdym bądź razie tam głęboko jest schowana sprężynka i siła bezwładności koła tego zamachowego, że tak powiem, powodowała spowolnienie tego ruchu. Także przy okazji remontu mechanizmu czeka mnie też tutaj wymiana tej linki i uruchomienie spowalniacza.
Moments later.
Udało mi się wydobyć mechanizm z magnetofonu. Magnetofon jest wybitnie nieserwisowo pomyślany. Tutaj znajdują się cięgła, którymi mechanizm napędza przełączniki. A to cięgło tutaj jest poprowadzone do klawisza zapis, natomiast to do klawisza odtwarzanie. I oba te cięgła pracują niezależnie, to znaczy na wspólnej osi tutaj od klawisza zapis napędzane są jak gdyby dwa zestawy przełączników tutaj i tutaj te płytki napędzają przełączniki. O. Natomiast ta niezależna część, która jest tutaj na tej osi, jest przesuwana przez cięgło, które jest podłączone do klawisza play. Ja muszę się w tej chwili dostać tu do silnika przewijania i dowijania. Mechanizm uległ drobnemu demontażowi. Wymontowałem cały blok, cały zespół silnika przewijania dowijania. Tak się prezentuje w całej okazałości. Na wahliwym ramieniu są zębatki. Dolna zębatka przekazuje napęd albo na prawą szpulkę, albo na lewą szpulkę. Nic odkrywczego. Natomiast tutaj znajduje się elektronika sterująca. Tu obsadzone jest tylne łożysko koła zamachowego, które sobie o, tutaj leży. Możecie ją sobie obejrzeć w pełnej okazałości. No i oczywiście koło napędzane jest paskiem gumowym, który już jest troszkę przyparciały. On oczywiście jest do wyrzucenia, będzie wymieniony na nowy. Na stole mam rozmontowany moduł przewijania dowijania. Wydaje mi się, że problem tkwi tutaj w zębatkach. Są to zębatki wykonane z takiego elastycznego stworzywa. Natomiast one bardzo ciężko obracają się tutaj na swoich osiach. Jedna ośka i druga ośka. One przekazują napęd na talerzyki. Zamówię zębatki. Są dostępne odpowiedniki. Zamówię nowe zębatki i zobaczymy, czy na nowych zębatkach sytuacja ulegnie poprawie.
5 minutes later.
Obejrzałem sobie zębatki, które były zamontowane w magnetofonie.
I wygląda na to, że nie są to oryginalne zębatki, tylko odpowiedniki. One się obracają bardzo ciężko tutaj na tych trzpieniach, to znaczy obracały się z tego względu, że po prostu otwór rozwierciłem, otwór w zębatce i w tej chwili zębatki na tych trzpieniach obracają się bardzo lekko. Ciężko jest jedną ręką operować, ale ja sobie tutaj postaram włożyć. O. I w tej chwili praktycznie bez wyczuwalnego oporu zębatka obraca się, zarówno jedna, jak i druga. No ja złożę tutaj cały mechanizm przewijania, dowijania i zobaczymy, jaki jest opór i jaki prąd pobiera silnik w czasie pracy. Bez obciążenia. Zmontowałem cały zespół przewijania, dowijania. Jak widzicie, silnik się obraca. W tej chwili kierunek obrotu to jest i tryb pracy to jest odtwarzanie, czyli dowijanie. Napięcie zasilające to jest 2,5 V, 20 mA prąd pobierany. No myślę, że będzie wszystko w porządku. Zamontuję teraz podzespół do mechanizmu, który tutaj leży obok mnie i przetestujemy sobie już wszystko pod obciążeniem. Na moduł przewijania i dowijania założyłem kasetę dynamometryczną. Siła dowijania to jest w granicach 55 gramów na centymetr. Myślę, że jest wystarczająca. Mechanizm częściowo złożony. Założyłem kasetę. Mechanizm jest w tej chwili w położeniu przewijanie. Załączę silnik. Jak widzimy, przewijanie idzie bardzo sprawnie. Przy 10 V silnik pobiera 50 mA. Myślę, że jest wszystko w porządku. Zaraz sprawdzę przewijanie w drugą stronę. Zobaczcie, jak szybko przewija się taśma. Zmieniłem biegunowość zasilania silnika i jak widzicie, przewija w tej chwili w lewo. 10 V, 50 mA. Pobór prądu jest w granicach normy. Zobaczcie, jak szybko przewija. Będę mógł chyba przystąpić do finalnego montażu mechanizmu. Mechanizm na swoim miejscu. Założyłem kasetę, którą widzieliśmy poprzednio i przewijanie do przodu. Proszę bardzo. Magnetofon przewija bez najmniejszego problemu, a trudno mu to szło. Stop. Przewijanie w tył. Przewija też bez żadnego problemu. No i teraz odtwarzanie. Jak widzimy, dowijanie jest. Wszystko jest w porządku. Nawet kaseta jest odtwarzana. Założę teraz kasetę dynamometryczną i zmierzymy sobie momenty, jakie występują przy odtwarzaniu i przy przewijaniu. Kaseta dynamometryczna w magnetofonie. Sprawdzę teraz moment dowijania.
w granicach 60 gramów siły, 60-65 gramów. Przewijanie w tył 120, 160 nawet gramów. O. I przewijanie w przód 120, 160. Chyba kwestia, jak się zazębi kółko. 160 gramów siły przewijanie w przód, 160 gramów przewijanie w tył i około 60 gramów odtwarzanie. Myślę, że siły są w porządku. Sprawdzę teraz prędkość przesuwu taśmy. Kaseta 3150 Hz i mamy tutaj, postaram się pokazać, 3073, czyli sporo jest za niska prędkość, trzeba ją będzie podregulować. Już jestem po regulacji, 3151, 3152. Prędkość przesuwu taśmy mamy już ustawioną, a w tej chwili sprawdzę skos głowicy. Kaseta odniesienia 10 kHz i zobaczcie, jak wygląda przebieg. Głowica jest nieustawiona. Też będę musiał to ustawienie oczywiście skorygować. I na ekranie oscyloskopu mamy w tej chwili już prawidłowy przebieg. Linia pod kątem 45 stopni. Skos już jest w porządku. Sprawdzę teraz poziom odtwarzania. Na magnetofonie kaseta nagrana sygnałem 400 Hz i poziom zapisu 200 nanoweberów na metr. Strumień magnetyczny. Sygnał mierzymy w punktach pomiarowych M4 i M6 i powinien on wynosić 610 mV. Jak widać, prawy kanał prawie 600, a lewy kanał, czarna wskazówka, no sporo przekracza. Będę musiał poziom odtwarzania wyregulować. I tutaj na tej płytce tam głęboko są dwa potencjometry, które będę musiał troszkę przestawić. Kaseta w dalszym ciągu jest odtwarzana. I tutaj poziom odczytu, przestawię lampkę, poziom odczytu już wyregulowany. Jak widzicie na górnej skali 610 mV. Sprawdzę teraz ustawienie wskaźników. Magnetofon jest w trybie zapisu, bez kasety, po prostu ręcznie go wprowadziłem w tryb zapisu. Na wejście podaję sygnał z generatora 333 Hz, poziom około 20 mV. Regulator poziomu zapisu na maksimum, punkty pomiarowe M4 i M6. I tak ustawiam generator, żeby w tych punktach było napięcie 600 mV, tak jak tutaj widzimy na miliwoltomierzu. I sprawdzam, czy wskaźniki są na 0. Jeżeli nie są na 0, no tutaj jak widać trzeba dokonać drobnej korekty. Wtedy reguluję potencjometrami tutaj na tej płytce. O, muszę odgarnąć.
Poświecę, o, są to potencjometry, wezmę tylko wskaźnik. To jest ten potencjometr, o tutaj. To jest numer 1393 i 393. Tymi potencjometrami korygujemy wskazania tutaj wskaźników na 0 dB. Dokonam teraz kontroli poziomu zapisu. Wykonujemy go na taśmie chromowej. Sygnał z generatora 333 Hz. Poziom zapisu tutaj, gałka poziomu zapisu na max. Ustawiamy w punktach M4, M6, które wcześniej pokazywałem, generator tak, żeby tutaj było 600 mV. Nagrywamy ten sygnał i potem odtwarzamy i czy kontrolujemy, czy poziom wynosi 600 mV. Jeżeli nie, korygujemy ustawienie tych potencjometrów 378 i 1378. One są tutaj, o ile mnie wzrok nie myli. Musicie sobie to sprawdzić w dokumentacji dokładnie. Sprawdzamy i dokonujemy zapisu i odtwarzania kilkukrotnie, aż ten poziom zapisu będzie prawidłowo ustawiony. W czasie całego procesu regulacji magnetofonu, o ile w niektórych punktach instrukcja serwisowa nie wspomina inaczej, tutaj te przełączniki muszą być w takim ustawieniu, jak widzicie. O, pokażę Wam tutaj bliżej. Czyli MPX wyłączone, układy redukcji szumów wyłączone, rodzaj taśmy, położenie automatyczne i limiter wyłączony. Ustawiłem już poziom zapisu i teraz ostatni test. Nagrywam sygnał z generatora 333 Hz. Jak widzicie, wskaźniki na 0. Miliwoltomierz pokazuje 600 mV. Muszę poczekać, aż przynajmniej licznik dojedzie tak mniej więcej do dziesiątki. Dobrze, teraz stop. Przewijamy. Odtwarzamy. Wskaźniki na 0. Poziom odtwarzania 600 mV. Poziom zapisu w magnetofonie ustawiony. Jeżeli chodzi o regulację podkładu, to regulacji tej dokonujemy też na kasecie chromowej. Regulujemy tymi trymerami tak, aby poziom zapisu częstotliwości 333 Hz i 12,5 kHz był taki sam, czyli nagrywamy częstotliwość 333 Hz, potem zmieniamy na 12,5 kHz i potem odtwarzamy ten nagrany odcinek i poziom częstotliwości 12,5 kHz powinien być taki sam jak częstotliwości 333 Hz. Jeżeli chodzi o regulację prądu podkładu dla innych rodzajów taśm, to wykonujemy ją w tą samą procedurą, z tym tylko, że regulację przeprowadzamy potencjometrami. I to jest potencjometr dla taśm żelazowych, tu jest potencjometr dla taśm żelazowo-chromowych, a tutaj dla taśm metalowych. Sprawdzę teraz, czy działa funkcja limiter.
Gałka poziomu zapisu na maksa. Miliwoltomierz podłączamy do punktów pomiarowych 4 i 6. I tak regulujemy poziom wyjściowy z generatora, żeby amplituda wynosiła 700 mV. I tutaj mamy przełącznik limitera. I zobaczcie, limiter wyłączony. Obrócę teraz lampkę. Limiter wyłączony. Mamy 700 mV. Włączam limiter, mamy w granicach około 600 mV. Limiter działa, poziom jest ograniczany. Jeżeli nie byłby zachowany ten warunek, to wtedy regulujemy poziom zadziałania limitera tym potencjometrem. O, tutaj, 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 ten. On ma oznaczenie R403. Teraz przetestuję limiter przy bardzo dużych sygnałach. Jak widzicie, wskaźniki wysterowania są do oporu wychylone. Zwiększyłem sygnał z generatora o 20 dB, czyli dziesięciokrotnie. Sygnał wyjściowy w tej chwili, on jest oczywiście zniekształcony, przesterowany. Mamy zakres na miliwoltomierzu 10 V. O, mamy w granicach 3,5 V sygnał na wyjściu wartości skutecznej. I teraz zobaczcie, co się stanie. Włączę limiter. Włączyłem limiter. Zwiększę czułość. I mamy w granicach, powinno być 600 mV plus minus 3 dB. No i tak jak widzimy, wszystko działa, poziomy zostały zachowane, czyli limiter działa też i w strefie sygnałów o dużych wartościach. W magnetofonie kieszeń kasety otwiera się bardzo gwałtownie, zobaczcie. Aż dosłownie chce wylecieć z magnetofonu. Tłumik otwierania jest oparty na bezwładności tego kółka. Wokół tej osi nawinięta była linka. Ja tutaj mam dwie połówki. Linka uległa przerwaniu, przesunę lampkę. Cały taki odcinek ma około 10 cm. I linka, muszę poszukać tylko wskaźnika, zaraz Wam pokażę. Linka zaczepiona była, zamknę kieszeń, na końcu tej dźwigni. Owijała się wokół osi tego kółka i była przyczepiona do sprężynki, która tutaj zaczepiona jest przy podstawie tego kółka. No ja będę musiał znaleźć kawałek cienkiej linki i spróbować odtworzyć ten układ.
Several days later.
Tak się prezentuje nowa linka. Ja wykorzystałem tutaj odcinek linki skalowej i zobaczcie, przesunę lampkę tylko. W tej chwili Kieszeń otwiera się zdecydowanie wolniej. Tłumik działa, zobaczcie. Właśnie energia bezwładności koła jest wykorzystywana do hamowania tego ruchu kieszeni kasety. O, zobaczcie jeszcze raz. Wszystko w tej chwili bardzo ładnie działa. I to koniec czynności serwisowych przy magnetofonie. Kasetka z muzyką zespołu Fleetwood Mac jest w tej chwili odtwarzana. Mam nadzieję, że jeszcze wiele lat bezawaryjnej pracy przed tym magnetofonem, a ja Was serdecznie zapraszam na kolejny film z jakimś kolejnym ciekawym sprzętem. Dziękuję wszystkim za uwagę i pozdrawiam serdecznie.